Czy jesteśmy gotowi wszyscy?
Tak.
Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed rozpoczęciem sezonu Betclic pierwszej Ligi dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Już za dwa dni gramy pierwszy mecz ligowy tutaj w Głogowie z Odrą Opole, ale na takiej konferencji chcielibyśmy kilka słów o tym, o przygotowaniach do tego sezonu i o tym, co w nadchodzących tygodniach nas czeka, czyli o walce ligo-, o ligowe punkty. Na konferencji obecni są prezes zarządu Chrobry Głogów S A pan Dariusz Kubiak, dyrektor klubu pan Dariusz Czaja, trener pierwszego zespołu pan Łukasz Becela oraz kapitan drużyny Robert Mandrysz. Na początku przekażę głos panu prezesowi.
Dzień dobry Państwu. Jak zawsze tuż przed rozpoczęciem sezonu ligowego, przed pierwszym meczem są duże emocje. Także serdecznie witamy i mam nadzieję, że będziecie Państwo dzielić z nami te emocje. Jak zawsze każdy sezon to nowe wyzwania, nowe zadania, ale i też ciężki okres za nami. Nie ukrywam, że popatrzę trochę historycznie na to wszystko, co u nas się dzieje, bo po dużym sukcesie, jak Państwo pamiętacie, w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim, po byciu o krok od awansu do Ekstraklasy, później przyszły trzy sezony, w których nasze oczekiwania były zdecydowanie wyższe, natomiast liga bardzo mocno zweryfikowała to, co prezentujemy, szczególnie na boisku. Ma to swoje uzasadnienie w prostych przełożeniach, że pierwsza liga to coraz wyższy poziom, bardzo szybko zbliżamy się poziomem sportowym do Ekstraklasy, również gonimy organizacyjny, mówię tutaj o całej lidze. W lidze występują znane i uznane marki piłkarskie, także z tego powodu e, rywalizacja na tym e, poziomie rozgrywek jest bardzo wymagająca i powiem o tych dwóch obszarach, które klub musi zawsze spełnić. To jest wymiar finansowy. Chrobry Głogów nie jest klubem, który dysponuje przeciętnymi jak na pierwszą ligę e, przychodami ze sprzedaży biletów, czy tego, co jesteśmy w stanie wypracować w układzie sponsorskim. E, tylko i wyłącznie dzięki dużemu zaangażowaniu Gminy Miejskiej Głogów i pana prezydenta jesteśmy w stanie funkcjonować. To już kolejny chyba dwunasty sezon, w którym wejdziemy na poziomie pierwszoligowym i za to chciałbym tutaj serdecznie podziękować. To też jest pewien handicap dla piłkarzy. Dużo piłkarzy, ich agentów uważają Chrobrego Głogów za miejsce, w którym co prawda nie ma kominów płacowych, ale jest rzetelność i solidność i te wypłaty dla piłkarzy są w określonym dniu miesiąca, co nie jest normalną i zwyczajną procedurą w wielu klubach Ekstraklasy, pierwszej ligi czy drugiej ligi. Z tego się bardzo cieszę, natomiast to znowu nakłada na nas, jak w każdej spółce, która podlega rygorom finansów publicznych, bardzo rzetelnie przestrzegać dyscypliny finansowej. I to też jest jak dla klubu piłkarskiego pewne ograniczenie, bo jeżeli musimy ratować sytuację, tak jak Państwo pamiętacie w ubiegłym sezonie, aby wzmocnić potencjał piłkarski do utrzymania, to nie odbywa się to z reguły za darmo, tylko to są koszty, które musimy później w ciągu roku zniwelować i one później mają odzwierciedlenie w jakiejś tam aktywności a, transakcyjnej, nad którą cały czas pracujemy, żeby ona była zoptymalizowana i żeby raz zatwierdzony przez miasto budżet zarząd klubu mógł dowieść. Następny bardzo ważny element to jest budowanie pewnej misji czy strategii tego zespołu. Dzięki przyjściu do zespołu i do Chrobrego Głogów trenera Beceli rozpoczęliśmy taki proces unifikacji oczekiwań tego, jak ten zespół powinien pracować, i on będzie pracował w jakichś czterech obszarach. W momencie, kiedy trener zaproponował przebudowę składu, już wtedy wiedzieliśmy, że część zawodników będzie stanowiło nasz filar w kolejnym sezonie. I ten filar również budujemy z zawodników, którzy są związani z klubem od dłuższego czasu i przede wszystkim prezentują wciąż bardzo wysoki poziom piłkarski. I mamy kilku takich zawodników. Ja dzisiaj nie będę używał nazwisk, bo myślę, że to zrobi dyrektor Czaja. Natomiast mamy kilku naszych zawodników, którzy bezwzględnie, fajnie angażują się w to, co robimy i utrzymują odpowiednie, odpowiedni poziom piłkarski do tego, żeby stanowić trzon tego zespołu. Drugi bardzo ważny filar, o którym chciałbym powiedzieć, to jest kwestia naszych młodzieżowców. Oni również dostają sporą szansę. Ja dzisiaj podpisałem dokument zgłoszenia zawodników, jest ich dwudziestu siedmiu do rozgrywek sezonu dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć, w tym jest ośmiu młodzieżowców. Na pewno będziemy bardzo mocno na to zwracać uwagę i będziemy zarówno ogrywać naszych chłopaków z akademii, ale też musimy mieć pewien benchmark. Stąd są zawodnicy, którzy nie, nie są wychowankami naszej akademii, ale prezentują taki poziom, na którym chcielibyśmy również odwzorować oczekiwania w stosunku do osiemnasto- czy dziewiętnastoletnich piłkarzy w tym zakresie. Trzeci element, który jest bardzo ważny w naszej strategii, to jest również sięganie po zawodników, którzy są niezmiernie utalentowani, ale których kariery zatrzymały kontuzje. To też jest bardzo ważny element naszych umiejętności, że potrafimy takich zawodników zarówno od strony medycznej, od strony fizjoterapeutycznej odbudować i oni nam, mam nadzieję, że moje słowa zostaną potwierdzone na boisku, przyniosą w tym sezonie sporą jakość, chociaż oczywiście znajdą się tacy, którzy będą uważać, że to jest działanie zbyt ryzykowne, ale w każdym klubie takie, taką odpowiedź klub sobie musi dać. Czy inwestujemy w takich zawodników, czy nie, nie inwestujemy w takich zawodników. Chrobry Głogów w takich zawodników będzie inwestował.
A i czwarty, czwarty element, poszukujemy zawodników nie tylko od strony czysto piłkarskiej, ale, bo to jest mega ważne, natomiast stawiamy bardzo mocno na ich cechy charakteru. Szukamy zawodników głodnych sukcesu, którzy chcą naprawdę sobie, światu udowodnić, że są nie we właściwym miejscu, bo powinni być gdzieś wyżej, lepiej, a z większym zaangażowaniem do tych tematów podchodzą i tak dobieramy zawodników. I na to też zwracam uwagę jako ten czwarty filar, szukamy zawodników o odpowiednich cechach charakteru. Czy udało nam się w tym sezonie zbudować taki, a, taki team? Niedługo Państwo się przekonacie. Tutaj żadne deklaracje z mojej strony, czy później to, co moi współpracownicy będą przedstawiać, zawsze wszystko na końcu weryfikuje boisko. No i z tego miejsca tylko i wyłącznie mogę na te boisku Państwa zaprosić. Bądźcie z naszą pomarańczowo-czarną drużyną, a myślę, że to ta praca, która została włożona przez nas wszystkich, wyda odpowiednie owoce. Dziękuję bardzo. Teraz myślę, że część transferowa, o której opowie dyrektor Czaja.
Tak, tak, proszę.
Chrobrowy też, czy nie?
No, no.
Dzień dobry Państwu. Jeśli chodzi o politykę transferową, to zanim oczywiście o wzmocnieniach i uzupełnieniach, krótkie podsumowanie tego, co było i krótkie podsumowanie transferów odchodzących. Przede wszystkim Chrobry Głogów to dobre miejsce na odbudowę i na promocję. To przede wszystkim pokazało kilku zawodników, takich jak wypożyczeni oczywiście do Chrobrego Głogów w zeszłym sezonie Patryk Szwedzik czy Mateusz Lewandowski. Chłopa, chłopacy przyszli tutaj, pokazali się z bardzo dobrej strony, mieli bardzo dobre oferty z innych klubów. E, oczywiście podjęliśmy pewne rozmowy na ten temat, żeby ci zawodnicy zostali z nami na kolejny sezon, ale tak jak już pan prezes powiedział, no, możliwości nasze w stosunku do innych klubów w tej lidze no, nie są aż tak wysokie. W związku z tym e, zawodnicy wykorzystali e, sytuację i po prostu podpisali bardzo dobre kontrakty z dużo większymi e, klubami w tej lidze. E, Innym wypożyczonym zawodnikiem był Jakub Antczak. E, Po zakończeniu czasu wypożyczenia powrócił do poznańskiego Lecha. Natomiast z zawodników, którzy odeszli po zakończeniu kontraktu, to wymienię tutaj, jest to Mikołaj Lebedyński, Patryk Mucha, Dawid Hans i Mowrudis Bugajdis.
Ci zawodnicy odeszli mimo tego, że podjęliśmy z każdym z nich rozmowy. To y, świadczy też o tym, że klub cały czas myślał o tym, żeby gdzieś tam ci zawodnicy oczywiście funkcjonowali w kadrze na kolejny sezon, natomiast oczywiście wybrali inne rozwiązania i dzisiaj już wiemy, że dwójka z tych przeze mnie wymienionych zawodników podpisała kontrakty z klubami drugiej ligi. Natomiast w przypadku Bugajdisa zawodnik wrócił z rodziną do Grecji. Takie mamy informacje. Również nie przedłużyliśmy kontraktów z dwoma zawodnikami, którzy tamten sezon spędzili na wypożyczeniach. Jest to Gabriel Estigarribia oraz Adrian Szczutowski. Tutaj też już zawodnicy albo podpisali umowy z nowymi klubami na poziomie trzeciej ligi, albo z nimi już rozmawiają. Jeden przykład, jeden przypadek jest taki, że już jest zawodnik zakontraktowany przez jeden z klubów trzeciej ligi, a tutaj drugi to mamy sygnały, że gdzieś tam rozmowy się toczą. Także tak pod kątem oczywiście tych transferów wychodzących. Z jednej strony oczywiście zawodnicy, którzy się wypromowali, z drugiej strony zawodnicy, którym po prostu skończyły się kontrakty. Była okazja, żeby, żeby przedłużyć te umowy, natomiast zawodnicy, tak jak już wspomniałem, wykorzystali, wykorzystali moment do tego, żeby poszukać po prostu innego pracodawcy. Pod kątem oczywiście wzmocnień i uzupełnień, bo to najbardziej też kibiców interesuje, poczyniliśmy kilka wzmocnień i tak naprawdę jeśli chodzi o pozycję obrony, przyszedł do nas Michał Kozajda z Kotwicy Kołobrzeg. Jest to zawodnik, który przyszedł do nas na okres kontraktu dwa plus jeden, czyli jest szansa, że zagra u nas przez trzy sezony. Z pomocników właśnie dziś między innymi zakontraktowaliśmy i ogłosiliśmy oficjalnie Kacpra Laskowskiego. Jest to pomocnik, prawy pomocnik ofensywny, skrzydłowy, który je wiosnę grał w rezerwach Zagłębia Lubin w drugiej lidze, natomiast wcześniejszy sezon spędził w pierwszoligowej Wiśle Płock. Przyszedł również do nas Kelechukwu Ibetorti. Jest to zawodnik, który miał naprawdę świetną wiosnę. Było w nim bardzo duże zainteresowanie. Wykorzystaliśmy moment w postaci klauzuli i wykupiliśmy go ze Stali Stalowa Wola. Miejmy nadzieję, że zawodnik potwierdzi swoje walory ofensywne, ponieważ jest to skrzydłowy, bardzo ofensywny zawodnik, któremu, jak to się mówi, piłka nie przeszkadza w grze w branży piłkarskiej. W związku z tym mamy, mamy z nim, wiążemy z nim bardzo duże nadzieje. Kacper Nowakowski to kolejny zawodnik, który wzmocnił klub Chrobrego. Jest to zawodnik wypożyczony z Rakowa Częstochowa. Co ważne, jest to młodzieżowy reprezentant Polski do lat dziewiętnastu. Wiosnę spędził w Miedzi Legnica, natomiast teraz był w trakcie przygotowań z pierwszą drużyną Rakowa Częstochowa. Na obozie w Holandii grał między innymi przeciwko Anderlechtowi Bruksela cały mecz.
Popisał się tym, w tym meczu asystą. Podjęliśmy rozmowy. Ten zawodnik przychodzi do nas na okres jednego sezonu. Jest to transfer wypożyczeniowy. Bardzo liczymy na to, że podniesie tutaj poziom pod kątem młodzieży, ponieważ jest to młodzieżowiec, więc przychodzi po prostu do rywalizacji z naszymi wychowankami i liczymy na to, że wszyscy na tym skorzystają, zarówno jak i zawodnik, jak i oczywiście nasz, nasz klub. No i napastnik Sebastian Struzik, jest to typowa dziewiątka, zawodnik Wisły Płock, który ostatnie półtora roku spędził w Stali Stalowa Wola na wypożyczeniu. Rozegrał tam kilkadziesiąt spotkań, strzelił też kilka bramek. Liczymy oczywiście na to, że zastąpi, zastąpi wcześniejsze nasze dziewiątki, czyli Mateusza Lewandowskiego oraz Mikołaja Lebedyńskiego. Jak Państwo zauważyli, wymieniłem jedną dziewiątkę. To też pokazuje, że jeszcze nie skończyliśmy kwestii transferowej, ponieważ cały czas testujemy, cały czas rozglądamy się za dziewiątkami, czyli za kolejnymi napastnikami i nie wykluczamy, że jeszcze w tym okienku, a na pewno myślę, że nawet możemy potwierdzić, że w tym okienku transferowym przynajmniej jedna dziewiątka ograna, doświadczona pojawi się w naszym zespole. Drodzy Państwo, tak naprawdę ten okres budowy zespołu, to tak jak pan prezes wspomniał, rozpoczął się już zimą, ponieważ już te transfery w okienku zimowym były takim pierwszym takim elementem budowy zespołu na kolejny sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. I tutaj myślę, że Państwo się zgodzą, przynajmniej kibice, którzy bardzo mocno kibicują, dopytują o tych zawodników, a chodzi tutaj przede wszystkim o Mirosława Mazura, jak i Jakuba Gricia, którzy zostają z nami, uspokajam, zostają z nami ci zawodnicy na kolejny sezon. Jest jeszcze Paweł Lenarcik, bramkarz, który oczywiście też przyszedł do nas zimą. Także ta budowa zespołu zaczęła się zimą, dzisiaj ją kończymy, aczkolwiek oczywiście okienko transferowe jest tak długie i zapewne będziemy patrzeć, reagować, tak jak inne kluby Ekstraklasy czy pierwszej ligi do końca sierpnia, ponieważ jeszcze te ruchy transferowe na pewno do końca sierpnia będą się odbywały na poziomie zarówno Ekstraklasy, jak i pierwszej ligi. Jeśli chodzi też o zawodników, którzy wy, wy, wrócili z wypożyczeń, no to tutaj też wymienię, że wrócił bramkarz Krzysztof Wróblewski, który ogrywał się w drugiej lidze w Wiśle Puławy. Wrócił Krzysztof Janiszewski, który również na poziomie drugoligowym ogrywał się w Świcie Szczecin, który, przypomnę, otarł się o bar- to znaczy zagrał w barażach o pierwszą ligę. Wrócił z wypożyczenia Natan Malczuk, wrócił z wypożyczenia Miłosz Skowronek, Natan Malczuk z Zagłębia Lubin, Miłosz Skowronek z L K S-u Łomża. No i powolutku też wraca do zdrowia nasz wychowanek, obrońca Albert Zarówny, który, który no przeszedł zabieg w, pod koniec lutego. W tej chwili już, jest już po rehabilitacji, w zasadzie po zakończeniu leczenia, rozpoczyna już indywidualne treningi, także liczymy, że jeszcze jesienią pojawi się na boiskach piłkarskich.
No i drodzy Państwo, krótko o młodzieży. Naszą filozofią jest to, żeby w klubie ogrywała się nasza młodzież. Oprócz tego, że wspomniałem oczywiście o zawodniku z Rakowa Częstochowa, Kacprze Nowakowskim, który ma tutaj no, wzbudzić rywalizację wśród młodzieży, to już przecież w zeszłym sezonie kilku naszych wychowanków zadebiutowało. Był to Kamil Grzelak, który czterokrotnie wystąpił na poziomie pierwszej ligi, siedemnastolatek dodam, jeszcze nie jest to zawodnik pełnoletni, oraz Fabian Wojtal, osiemnastolatek, który zadebiutował w ostatnim meczu ligowym z Odrą Opole. Ponadto jest to Eryk Marcinkowski, który dziesięciokrotnie pojawił się w zeszłym sezonie na boiskach pierwszej ligi. I do tego grona dołączamy wraz oczywiście ze sztabem trenerskim takich zawodników jak Ziemowit Witczak, nasza nowa nadzieja na to, że e, rzeczywiście też narobi dużo wiatru na skrzydle, oraz Krystian Tworzydło, typowa dziesiątka, która również powinna być w dużym kręgu zainteresowania trenera i sztabu trenerskiego. Także to też pokazuje, że oprócz naprawdę doświadczonych graczy, którzy przychodzą do Chrobrego Głogów, to również są młodzi zawodnicy, bardzo głodni gry, którzy rokują na to, że dadzą nam dużo radości, rozwiną się na tyle, że w perspektywie dwóch, trzech sezonów będziemy mieć naprawdę dobrą, dużą jakość i dużo radości z tego, że być może w przyszłości będą reprezentować barwy innych, dużo mocniejszych klubów. Także z mojej strony pod kątem transferowym to tyle. Dziękuję.
Dziękuję panu dyrektorowi. Ja myślę, że nasi kibice byli, długo oczekiwali na te dokładne informacje. Ja tylko ze swojej strony mogę dodać, że chcielibyśmy się z Państwem dzielić częściej tymi informacjami takimi bardzo szczegółowymi, natomiast rynek piłkarski jest bardzo wymagający i musimy bardzo dużą ilość pracy kryć przed menadżerami, bo nasi zawodnicy są jednak mimo wszystko dość interesujący dla innych klubów, szczególnie mówię tutaj o młodzieżowcach, także w miarę możliwości będziemy Państwa na tego typu konferencjach również informować o progresach w trakcie tego sezonu ligowego. Teraz bym chciał poprosić trenera Łukasza Becele o popatrzenie na okres przygotowawczy z okiem trenera sztabu, w którym też zaszło sporo zmian i myślę, że trener o tym opowie i ogólnie podsumowuje, w jakim miejscu jesteśmy i z jakimi oczekiwaniami wchodzimy w nowy sezon.
Dzień dobry Państwu. Może ja teraz zacznę troszeczkę od, od innego elementu, bardziej sportowego. Tak więc postaram się podsumować ten okres przygotowawczy, bardzo trudny, ponieważ trwający sześć tygodni. Jeden tydzień, który byliśmy na rozpiskach indywidualnych, pięć tygodni, w których mieliśmy dokładnie trzydzieści cztery dni pracy, sześć dni wolnego, czterdzieści jeden treningów, w tym osiem treningów indywidualnych, siedem treningów siłowych.
I to był, można powiedzieć, okres, w którym y, przepracowaliśmy wszyscy jako zdrowi zawodnicy. To nas bardzo cieszy. Kilku zawodników wróciło, wróciło do zdrowia, rekonwalescentów, co jest dla nas, można powiedzieć, takim indywidualnym sukcesem, bo jesteśmy od tego, żeby być jak najlepszym serwisem dla zespołu. Tak więc ten okres był dla nas wyjątkowo na razie łagodny. Wiadomo, że liga nas przede wszystkim zweryfikuje pod względem tego, czy jesteśmy dobrze przygotowani. Natomiast był to okres, w którym była przede wszystkim na pewno przebudowa tego zespołu. Było kilku zawodników odeszło, co wcześniej powiedział pan dyrektor, i kilku zawodników nowych doszło. Tak więc naszym celem było przede wszystkim to doprowadzić do tej spójności, do współdziałania. Jesteśmy w okresie dalej, można powiedzieć, takim, w którym zespół cały czas, można powiedzieć, się kształtuje, ponieważ jeszcze nie zamknęliśmy tego naszego okienka transferowego. A wiecie Państwo dobrze, jak na początku do Państwa też to mówiłem, że nasz model gry jest zbudowany, dostosowany do zawodników. Tak więc myślę, że może on się nawet w trakcie sezonu jeszcze zmienić, ponieważ my chcemy jak najlepsze walory naszych zawodników uzewnętrznić, bo to jest nasz cel, a nie dostosować do naszego modelu, który już mamy. Tak więc to jest pierwsza część. Na pewno y, bardzo ważnym elementem tego okresu przygotowawczego było również y, przekształcenie y, sztabu szkoleniowego, który jest, który powiększyliśmy o ludzi kompetentnych, ludzi doświadczonych. Jednym z nich to jest trener Paweł Barylski, który wprowadził nam dużo doświadczenia i pewności siebie w pracy y, dla zawodników i dla całego sztabu. Tak więc z tego się bardzo cieszymy. Również y, całkowicie zmienił się nas y, grupa y, fizjoterapeutów. Mamy trzech nowych fizjoterapeutów, którzy wreszcie będą, można powiedzieć, ze sobą wspólnie pracować i będą pracować nad tym, żeby było mniej tych kontuzji. Wiecie Państwo, że mieliśmy bardzo dużo, jeśli chodzi o ten ostatni okres, w którym walczyliśmy o utrzymanie. Tak więc mamy trzech ludzi, którzy pracują nad tym, żeby zapobiegać przede wszystkim kontuzjom, a nie leczyć kontuzję. Tak więc taki mamy cel wspólny, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dodatkowo też mamy, wzmocniliśmy ten sztab szkoleniowy również dodatkowym statystykiem, dodatkowym analitykiem, tak więc chcemy, żeby nasi zawodnicy nie tylko dobrze pracowali na treningu, ale również dobrze analizowali, rozumieli grę, czyli przed treningami, po treningami mamy bardzo dużo analiz, żebyście Państwo też wiedzieli, że praca zawodnika to nie jest praca tylko od godziny, dwie godziny, czyli na boisku i koniec, tylko dwie godziny przychodzą, albo trzy godziny nawet wcześniej, muszą wykonać pewną pracę analityczną z nami w tej właśnie salce, w której jesteśmy. Tutaj wszyscy siadamy i wspólnie staramy się pewne rzeczy wyprostować, co możemy jeszcze, żeby być lepszymi piłkarzami, lepszym zespołem. Tak więc to jest też to. I po treningu również robimy analizę potreningową, czyli zawodnicy muszą zostać, zregenerować się po treningu, czyli ta regeneracja nie polega na tym, że po prostu jest tylko masowany zawodnik, ale musi wykonać swoją pracę na siłowni. Jak również są też zapraszani zawodnicy do, przez wielu as-, asystentów do tego, żeby tą pracę podsumować, czyli żeby wyszli z tego klubu, że są lepszymi o ten jeden trening, o ten jeden dzień lepszymi piłkarzami, bo to jest nasz cel. Po to taki mamy, mamy można powiedzieć, yy, postawiliśmy sobie tak wysoko, można powiedzieć, te cele. Również przeszliśmy badania bardzo szczegółowe pod przewodnictwem Doktora Ochmana z Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu dokładne badania motoryczne, żeby poznać nasz potencjał naszego zespołu. Czy możemy, można powiedzieć, tą intensywność jednak trochę zwiększyć niż w ostatnim sezonie. Jesteśmy na dobrej drodze, bo, bo są te wyniki, które nas informują, że jest potencjał w tym zespole. Natomiast wiadomo, że głównym, głównym sprawdzianem jest mecz mistrzowski, są mecze mistrzowskie, które są przed nami. I to dla nas, można powiedzieć, najważniejsze. Tak więc yy, wprowadziliśmy nowe procedury w sztabie, nowe procedury w zespole, żebyśmy dążyli do doskonałości. Wiadomo, będzie Państwo na pewno pytać, jaki nasz, nasz cel jest w tym, w tym roku jako zespół. Na pewno chcemy lepszy wynik osiągnąć niż w tamtym roku. Zdajemy sobie sprawę, że rywalizujemy z bardzo silnymi zespołami, takimi jak Śląsk Wrocław, Wisła Kraków, Ruch Chorzów, Polonia Warszawa, L K S Łódź, z wielkimi miastami, wielkimi budżetami. Natomiast uważam, że musimy my nadrabiać właśnie tą systematyczną pracą, mądrą pracą przede wszystkim. To nie chodzi o to, żeby ciężko pracować, ale przede wszystkim mądrze pracować i wykrzesać maksymalny potencjał tego zespołu. Nie tylko zespołu zawodników, ale również w sztabie, bo też rozwój klubu to nie tylko może zawodnicy, ale również trenerzy, którzy też, jak wiecie, mają tutaj wielu trenerów, teraz jest na najwyższym poziomie mistrzostwa sportowego w Polsce, reprezentuje inne kluby, a, po, a pochodzą, można powiedzieć, z tej pracy w Chrobrym Głogów, tak więc też do tego dążymy, bo to jest w tym wszystkim bardzo ważne. I to jest, to jest na pewno to. Oprócz celów zespołowych, o którym powiedziałem, żeby to jedno oczko wyżej było, bo rywalizujemy bardzo silnymi zespołami, to na pewno jest też naszym celem jest rozwój indywidualny zawodników, czyli żeby znów kolejnych jeden, dwóch, a może i więcej zawodników poszło do bardzo silnych klubów ekstraklasowych, żeby rozwijać i spełniać swoje marzenia, jednocześnie reprezentować, że pochodzą z klubu Chrobrego Głogów, który im dał jak najlepszy serwis i tą możliwość tej trampoliny, o której wcześniej mówił pan i prezes, i pan dyrektor, to na pewno to. Na pewno naszym celem jest też, oprócz tego, bo cel zespołowy to tylko kibice patrzą, ale my musimy też cele realizować indywidualne. To przede wszystkim jest też cel, żeby też pojawili się też reprezentanci polscy młodzieżowi. To też my tego dążymy, chcemy też Głogów i Chrobry Głogów, yy, tak samo można powiedzieć, reklamować jak najlepiej naszą ważną, systematyczną, mądrą pracą. I, I to jest dla nas na pewno najważniejsze. No i ogrywać kolejnych młodzieżowców, czyli tak jak mieliśmy Szymona Bartlewicza, teraz Kamila Grzelaka. Dajemy im też rywalizację z innych klubów, żeby wiedzieli o tym, że nie do, nic za darmo tu się nie dostaje. W tym zespole każdy musi wywalczyć sobie, bo najważniejszy jest zespół i to jest dla nas, można powiedzieć, kluczowa, można powiedzieć, tam nasze, nasze D N A. Na pewno oprócz celów też takich zespołowych, na pewno chcemy, żeby nie stracić tak dużo bramek, jak straciliśmy w tamtym sezonie. Około chyba pięćdziesięciu dziewięciu, jak dobrze pamiętam, tak więc chcemy na pewno to ograniczyć. Na pewno dużo pracujemy w tej, tej materii, no ale przede wszystkim zobaczymy weryfikację, można powiedzieć, podczas meczów ligowych. Wiecie, że państ-, wiecie Państwo, jak ważne jest, że z tych pierwszych sześciu meczów gramy pięć u siebie. Tak więc tym samym też na pewno bardzo ważne jest będzie wsparcie naszych kibiców. Nie będę, nie mogę omieszkać i nie powiedzieć tego e, odnośnie tego tematu, ponieważ, proszę Państwa, to jest tak jak w W teatrze. Tak jak idziemy do teatru i aktorzy grają, nie ma, można powiedzieć, można powiedzieć osób, które w widowni, tak więc ten teatr jest, można powiedzieć, niepotrzebny. My tak samo jesteśmy osobami, które robimy wszystko dla naszych kibiców, dla Głogowa i bardzo nam zależy na tym, apeluję do wszystkich podmiotów, żeby do siebie doszło do jakiegoś porozumienia, bo największym poszkodowanym w tym wszystkim jest zespół. Zespół, który bardzo ciężko pracuje, ale wiadomo, żeby uzewnętrznić tą swoją pracę, potrzebuje wsparcia swoich kibiców, swoich ludzi, żeby oni się cieszyli. My jesteśmy od tego, żeby dawać, bo jesteśmy, nasi zawodnicy są aktorami sportowymi, dawać radość ludziom po pracy. I to jest dla nas bardzo ważne. Oczywiście jest to na pewno, yy, jest to apel od mojego całego zespołu, bo jestem po rozmowie z całym zespołem, dlatego muszę jako reprezentant mojego zespołu, na pewno jeszcze też kapitan się do tego ustosunkuje, yy, prosić o pomoc i wsparcie, można powiedzieć, w tej materii, bo potrzebujemy dwunastego zawodnika. Widzicie Państwo, że jesteśmy zespołem, który walczy do ostatniej minuty. I tym bardziej w tych sześciu meczach potrzebujemy pierwszych, a w tych pięciu u siebie potrzebujemy bardzo dużego wsparcia wszystkich ludzi z Głogowa, bo chcemy jak najlepszy wynik osiągnąć. Nie chcemy rozpocząć w ten sposób, że będziemy znów patrzeć cały czas tylko do góry yy, i patrzeć, można powiedzieć, żeby się odbić od tego dna. Chcemy rywalizować z tymi zespołami jak równy z równym, ale potrzebujemy tego wsparcia. Yy, z mojej strony to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poprosimy jeszcze o kilka słów kapitana naszej drużyny, wieloletniego już kapitana Roberta Mandrysza.
Dzień dobry, witam Państwa. Cieszę się, że kolejny raz możemy się tutaj spotkać. Ja może tak troszkę żartobliwie powiem, że ja już nie wiem, co teraz mam powiedzieć, bo tu Państwo przede mną już wszystko powiedzieli. E, także z takiej strony czysto może szatniowej trochę. E, jest nowa drużyna, jest dużo nowych twarzy, dużo fajnych, ciekawych osób, które przyszły do nas, do Chrobrego, bo chciały tutaj przyjść, bo klub ich chciał i chcą z siebie dawać wszystko dla tego klubu, dla nas, dla całej społeczności i mam nadzieję właśnie, że mm, będziemy wszyscy razem grać do jednej bramki. Także też właśnie troszkę powtarzając słowa trenera, bo to jest nasze też takie wspólne zdanie, że e, mam nadzieję, że ta trudna sytuacja, która teraz jest, zakończy się szczęśliwie i jak najwcześniej, jak najszybciej uda się to rozwiązać i nasi najzagorzalsi fani wrócą na, na trybuny i będą nas wspierać, bo ich po prostu potrzebujemy, bo bardzo fajnie wspominamy mecze chociażby z Wisłą Kraków, czy, czy derby z Miedzią Legnica, gdzie stadion się zapełnia i, i to po prostu cieszy. To jest, to jest coś, czym my możemy tak naprawdę pocieszyć siebie i dać radość kibicom.
Co do, co do nowych twarzy, to, to już pan dyrektor z, z panem prezesem i trenerem powiedzieli. Ja tylko chciałbym od siebie dodać, że to są też chłopaki, którzy chcą dla nas dobrze, ale potrzebują też troszkę czasu, bo są, to, są nowi w środowisku i chcemy też, ja chciałbym zaapelować o to, żeby była taka otwartość dla nich, żeby ich wspierać, a my swoją postawą będziemy chcieli na boisku wam się odwdzięczyć, wszystkim kibicom dobrą grą, a przede wszystkim punktami, bo to jest najważniejsze. Sezon najbliższy moim zdaniem będzie najtrudniejszy z wszystkich, ponieważ wielkie firmy z wielkimi budżetami awansowały, chociażby Wieczysta Kraków, która, sami Państwo wiecie, że tam wchodzi o ogromne pieniądze. Spadły wielkie kluby, które będą chciały wrócić i, i tak naprawdę liga, liga będzie bardzo trudna. Mam nadzieję, jestem przekonany o tym, że my swoją postawą, ciężkimi treningami i pracą przede wszystkim wspólną, którą wykonujemy, że to zaprocentuje na boisku i będziemy osiągać zdecydowanie lepsze rezultaty. Ja w to głęboko wierzę, ale tak jak powiedziałem na początku, potrzebujemy wsparcia wszystkich dookoła, bo było kiedyś takie fajne powiedzenie, że cały Chrobry gra zawsze razem i ja mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Panie prezesie, teraz chwila na pytania. Tak? Jeżeli są pytania z Państwa strony, zapraszam.
Kwestia sytuacji z kibicami. Skoro na piśmie jest informacja, że Państwo nie komentują, to rozumiem, że i tak nie ma co zadawać pytań, bo Państwo nie będą odpowiadać. Czy...
Dokładnie chcieliśmy Państwu przedstawić stanowisko klubu i idąc za głosem trenera, zespołu, zresztą bardzo gorącym apelem, my tylko mówimy cały czas, że jesteśmy gotowi do rozmów, jesteśmy otwarci na dialog.
Mhm.
Dziękuję bardzo. Mamy.